trzynastego maja, niby zwykła data, co nie? A to właśnie wtedy byliśmy świadkami nowego rekordu świata w przejściu Minecrafta na czas. A tak w sumie, no to prawie. A to wszystko dlatego, że gracz o niku Priffin pojawia się właśnie na wyspie. No i oczywiście na spawnie jest Buried Treasure, która ma w sobie świetny loot. Priffin skraftował guzik, żeby wysadzić T N T. I potem wypłynął z wyspy, szukając Magmorawina, który widział właściwie od razu ze spawna. Dostał on szybko flinta i od razu pięknie po prostu zbudował portal i wszedł do Netheru. W tym momencie czekamy na wzrost liczby Entity, o tutaj. Jak widzicie, podskoczyła ta liczba bardzo szybko. I widzimy Fortecę. Chwilę speedbridge'a, chwilę skakania tutaj po bastionie, no i jesteśmy już w miejscu, gdzie można zaczynać routa. Magma Cube przy skrzynkach zdecydowanie nie pomagał, ale nie był też jakimś wielkim problemem, ponieważ Priffin pięknie sobie z tym poradził. Oczywiście wykopał wszystkie bloki złota za ścian, a w skrzynce znalazł dodatkowy obsydian i miał już go dwadzieścia. Jednak w tym momencie pojawił się wielki problem. Jak widzicie, Priffin ma tylko i wyłącznie sześć pereł. Był on już gotowy, żeby wykopać dodatkowe bloki złota, kiedy nagle wszedł w trady i zobaczył, że... Więc czym prędzej wyszedł on z bastionu i zaczął rzucać perełki w stronę fortecy. Jak widzimy, Priffin dostaje sześć idealnych blazów na moście i właściwie zobaczcie tylko na te R N G. Jest ono po prostu cudowne. sześć na sześć. Priffin zrobił tego Frostsplita naprawdę szybko i wyszedł z Netheru już poniżej piątej minuty, co jest pace'em pod rekord świata. Jedyne co zostało, to zmierzyć oko i udać się do Strongholda. A odległość nie była jakaś super daleka, bo to tysiąc sto bloków, więc całkiem tak bym powiedział, że akceptowalnie. Cyka on już perełki na koordynaty, w tym czasie oczywiście overlapuje to z craftowaniem itemów na łóżka. Niewygodne miejsce na budowanie portalu, ale Priffin świetnie sobie z tym poradził. I w tym momencie widzimy bardzo ładnego pace'a pięć trzydzieści Stronghold.
Spike pokazuje w jedną stronę, więc raczej nie powinno być problemu, gdzie jest portal room. No i jest. Jest portal do endu. Piąta minuta, czterdziesta piąta sekunda. Sytuacje jak ta naprawdę bolą. Ale najsmutniejsze jest to, że nie zdarza się to już pierwszy raz. Innym przykładem może być na przykład Skycrab albo Run Marin`a, co skutkuje tym, że rekord świata nie został pobity. Jeszcze.